Partia zaczęła się tutaj niewinnie, poszła partia hiszpańska. Hans Niemann jest oczywiście ekspertem od tego z perspektywy czarnego. On E5 przeciwko E4 mieli od początków swojej kariery. I teraz utarło się, że zawodnicy raczej nie grają C3. Choć swego czasu to oczywiście było głównym podejściem, nie grają tego C3 ze względu na niezwykle agresywny atak marszala. Poświęca tam czarne piona, ale dymy są tak nieziemskie, że biały naprawdę ostro musi się tłumaczyć. I teraz w partii poszło posunięcie A4, czyli jest to wariant antymarszalowy, żeby właśnie tych wszystkich dymów po D5 po prostu nie było. Ma to swoje plusy, ma to swoje minusy, no bo oczywiście z jednej strony czarny no nie może tego gambitu przeprowadzić, ale z drugiej strony no biały nie ma tego dynamicznego uderzenia w centrum, co sprawia, że jego pozycja jest no troszeczkę mdła. W partii D6 poszło skoczek D2, skoczek A5, więc ten goniec musi się ewakuować i C5, czyli tutaj czarny no ma rozwinięte wszystkie figury, ma solidną kontrolę w centrum, to pole D4 przede wszystkim, więc wszystko się tutaj zgadza. W partii skoczek F1, B4, no i teraz widzimy, że te wysunięte piony czarnego naprawdę tutaj utrudniają życie. W związku z tym najlepszym pomysłem byłoby ich rozbijanie, czyli tutaj posunięcie C3 właśnie z powrotem do planu D4. Oczywiście pion E4 będzie tutaj podwisającym, ale można go łatwo zabezpieczyć ruchem skoczek G3 i wtedy to D4 jest już jak najbardziej grywalne. No i tutaj przykładowo wieża B8, no to wybicie, odbicie, goniec D2, trzeba tego piona bronić, biały się tutaj aktywizuje, przechodzi sobie na C4, wymiana skoczków, później atak na piona A6 i bardzo dużo się tutaj dzieje. Natomiast w partii poszło goniec D2, no i muszę wam powiedzieć, że Niemann wyczarował tutaj coś, czego Stockfish nie rozumie. Tego Stockfish nie rozumie i to jest dla mnie niepojęte. Mianowicie w partii goniec C8, skoczek poszedł na E3, goniec E6, no i teraz faktycznie MVL, Maxime Vachier-Lagrave z Francji, zdecydował się na C3. Wygląda logicznie, ale coś tutaj przeoczył. Mianowicie następuje posunięcie B3 I tutaj jest wieża w plecy. No nie wiem, czy wy to widzicie, ale biały ma tutaj wieżę mniej i Stockfish tego totalnie nie rozumie, ale autentycznie ta wieża jest totalnie wyłączona z akcji. No okej, teraz pewnie powiecie, że gadam głupoty, no bo przecież wchodzi D4, ten goniec ucieka, no i ta wieża będzie mogła wkroczyć do akcji. No ale nie do końca, ze względu na posunięcie C4 i to poszło w partii. No i teraz patrzcie na to. Goniec tu nie może, tu nie może, tu nie może, no pionkowi na plecy też nie wskoczy, więc ten goniec, ten zdrajca całkowicie blokuje tę wieżę. Więc po pierwsze goniec jest całkowicie ograniczony, całkowicie wyłączony z gry, a to, że goniec jest wyłączony z gry, no to sprawia, że wieża też jest wyłączona z gry. No i naprawdę w szoku jestem, że Stockfish tego nie rozumie, ale ze strategicznego punktu widzenia pozycja białego jest dramatyczna. I teraz zasada jest taka. Jeżeli wyłączyłeś figurę oponenta z gry na hetmańskim, to należy przenieść akcję na drugie skrzydło. To jest ważne. Na drugim skrzydle jest po prostu figura więcej po twojej stronie, więc jak czarny zacznie tutaj atakować na królewskim, no to po prostu z Francuza nie ma co zbierać. I tutaj poszło skoczek F5, więc desperacka próba oswobodzenia jednak tego gońca z B1. Natomiast najlepsze byłoby, co ciekawe, skoczek G5. I tutaj chodzi o to, że jak goniec się wycofa, no to można zagrać skoczek D5. I to jeszcze daje jakieś szanse na przeżycie, ponieważ przy wybiciu, no ten goniec faktycznie ma szansę wejść do gry. Choć do tego jeszcze daleka droga. No bo oczywiście czarny ma tutaj posunięcie F5 i dalej ten goniec nie ma się gdzie ruszać, więc ciągle ta wieża siedzi w więzieniu. No i też trzeba pamiętać, że no w sumie bicia nie są przymusowe. Można na przykład odejść na D8, no i ciągle ten goniec wyłączony z akcji, więc no szokujące, naprawdę szokujące. Ten Stockfish jest turbomocarny, ale dalej pewne aspekty strategiczne mu umykają. Skoczek F5 w partii, więc jest to oczywiście próba prowokacji. Prowokacji polegającej na tym, że jak czarny wybije, no to gdzieś tam może ten goniec wkroczy do akcji, no ale to oczywiście nie następuje. Poszło tu wieża AD8. No okej, można gdzieś tutaj powybijać, zagrać jakieś H3, skoczek H2, może skoczek G4, wiecie, próba uproszczenia pozycji, żeby na królewskim czarny nie miał czym atakować, no bo tutaj pamiętajmy, że ten skoczek na A5 też musi czekać na A5, bo jeśli odejdzie, no to biały zagra A4 i tędy wieżę wprowadzi do akcji, więc no okej, do przeżycia. W teorii, w praktyce wydaje mi się, że niekoniecznie. Natomiast w partii poszło hetman E2. No to Niemann po prostu sobie tutaj aktywizuje wieżę. W partii bicie na E7, hetman tutaj zbił na E7, no i okej, no można tutaj stać w miejscu, tak? No po pole G4 na przykład sobie zabezpieczyć, żeby tu goniec nie wkraczał do akcji. Natomiast Maxime Vachier-Lagrave desperacko próbował oswobodzić tego gońca i postanowił przyjąć ofiarę rywala. Poszło bicie na E5, pion odbił i skoczek zbił na E5, no i wydaje się, że w sumie logiczne, tak? No bo skoczek się wycofa i już pal licho tego piona z E4. Nawet niech sobie czarny tego piona z E4 odzyska, byle tylko tym gońcem można było wreszcie wyjść. No ale wchodzi tutaj genialny goniec G4. I to Niemann zagrał. No muszę wam powiedzieć, naprawdę mocarne, mocarne zagranie. Chodzi o to, że wisi hetman, wisi skoczek. Więc nic mądrzejszego niż po prostu skoczek bije G4, no to się tutaj po prostu nie znajdzie. Więc to nastąpiło w partii. No i teraz skoczek zbił. No i możecie powiedzieć, no dobra, ale przecież wchodzi E5, no i w sumie jest luzik arbuzik, no ten goniec się aktywizuje, o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że następuje bicie tutaj i pojawiają się już groźby typu skoczek F3 szach. No bo jak hetman zbije, no to później mat. Jeżeli, nie wiem, goniec gdzieś wyjdzie, no to tutaj po prostu po tych liniach czarny oponenta zajeżdża. No skoczek wtrynia się na D3, no po prostu się można poddać tak na dobrą sprawę. No przykładowo coś takiego, nie wiem, tutaj wieża odejdzie, no to już leci goniec. Jeżeli tam jakieś desperackie goniec D4, odejście, ta wieża jak odchodzi, bicie na B2, no i ten pion dojeżdża do pola przemiany. No bo oczywiście jak hetman zbije, no to bicie na E4. Więc powiecie, że to jest ok, no ale to nie jest ok, to jest jedna wielka tragedia. No nie wiem, jakiś goniec F4, żeby przygotować to E5, to też nie działa, bo skoczek blokuje i cały czas ten goniec nie ma się gdzie ruszać. A jeżeli pójdzie goniec G3, no to wtedy blokada na amen. Zawsze jak tu nastąpi bicie, no to skoczek się wtrynia na C4, no i oczywiście ten pion dojeżdża do pola przemiany, no i pozamiatane. Więc w partii poszło bicie na G4, no ale teraz wieża bije na D2 i po prostu z tym pionem są problemy. A jak pion z B2 zniknie, no to wtedy ten pion z B3 staje się bestią.
W partii poszło E5, no więc próba oczywiście desperacka wprowadzenia tego gońca do akcji. No i okej, można tym gońcem na przykład wyjść na F5. No ale co z tego? No okej, jakieś tam E6 grozi. No ale to król podejdzie, chce zbić pionka, jak wieża tutaj obroni, no to trzeba się pożegnać z pionem z E5. No pełna dominacja, a ten goniec tak jak był biedny, tak dalej jest biedny, dalej jest podwisający. A ta wieża ciągle nie gra, no bo musi tutaj bronić. No absolutna tragedia. W partii natomiast poszło hetman C5, hetman H4 z groźbą oczywiście na H7, więc po prostu G6 i tutaj no można zagrać goniec C4, tak? Żeby tę wieżę po tych 20 ruchach wreszcie oswobodzić. No ale to znowu nic nie daje, bo bicie na E5. I w ogóle słuchajcie, no nie można na przykład zbić na G6, bo mat. Słaba pierwsza linia. Więc to związanie jest naprawdę potężne. A nawet jeżeli by się zdarzyło, że nie wiem, biały zagra tutaj, żeby się bronić, no to wtedy król G7, żeby szachów nie było i jeszcze zaraz F5 czarny przy fasoli. No ten goniec cały czas nie ma totalnie się gdzie ruszać. Naprawdę jest to brutalne, co tutaj Niemann zrobił. No i w szoku jestem, że Stockfish nie rozumie, jak tragiczna jest sytuacja Francuza. No i powiem wam, że partia zakończyła się w naprawdę prześliczny sposób, ponieważ nastąpiło tutaj hetman F4, co no wygląda rozsądnie, no bo jak tam wieża zbije, no to może chociaż jakaś tam konterka się pojawi, może coś tam będzie można podziałać. No ale nie można, bo tutaj Niemann przywalił drugie genialne posunięcie, czyli bicie na E5. Coś pięknego. Nie można zbić, no bo oczywiście mat na pierwszej linii. Nie można zbić tutaj, bo wieża bije, znowu zbić nie można. Jak wieża ucieka, to bicie na B2 i ten pion wygrywa partię, a wieża cały czas jest wyłączona z akcji. Absolutna, absolutna perełka w wykonaniu Hansa Niemanna, no coś prześlicznego, ale to, co się stało na koniec tego meczu, to jest dopiero szokujące. Cały mecz był niezwykle emocjonujący, więc jak nie chcesz spoilerów przed obejrzeniem, to zatrzymaj to nagranie i sobie obejrzyj. Naprawdę 3 godziny dobrej zabawy. I finalnie doszło do wyniku 11,5 do 11,5 i panowie grali ostatniego buleta w tym meczu. I tak jak widzicie, MVL został totalnie rozłożony. No, przewaga po stronie Niemanna jest kolosalna, a Niemann podwalił hetmana, słuchajcie. Mianowicie w tym momencie ta wieża czarnego zbiła na B2 i wisi hetman, a jednocześnie wisi mat na G2. No i w ogóle się Niemannowi tutaj totalnie przyfarciło, że można jeszcze oddać hetmana za tę wieżę i pozycja jest ok. No i teraz <laughs> zobaczcie, co się tutaj stało. Odpalę to chyba w zwolnionym tempie, no bo tutaj ta końcówka jest naprawdę giga zabawna. No bo zobaczcie, te dwie wieże białego są naprawdę silne. Skoczek został zbity, MVL odszedł bez sensu, podwalił hetmana, no i Niemann tutaj odleciał, drodzy widzowie, pełna agresja, stolik oberwał, czy tam laptop oberwał, nie wiem, ktoś tam oberwał ewidentnie. Jak coś, to nie jest to mieszkanie Niemanna, on jest teraz na turnieju na wyjeździe w Kazachstanie. No i finalnie wygrał, mianowicie tym zagraniem, tym hetman F7, tą podstawką hetmana Niemann zarobił 3000 dolarów za zwycięstwo w tym meczu, a jeszcze dodatkowo 1500 dolarów, tak około, na szybko liczę, za ugrane punkty. Także no naprawdę emocjonujące spotkanie. Nie wiem, czy kiedyś graliście jakiegoś bulecika o 4,5 tysiąca dolarów, no ale tak jak widać, emocje były naprawdę nieziemskie. No i teraz przed nami ćwierćfinały w Speed Chess Championship, także będzie wesoło, ale zanim do tego przejdziemy, no to od piątku do poniedziałku mamy drużynowe Mistrzostwa Świata w szachach szybkich i błyskawicznych. Duda będzie grał w najmocniejszej drużynie, gra w drużynie z Carlsenem, więc oczywiście będziemy kibicowali. No i zobaczymy, czy Jan Krzysztof Duda zostanie drużynowym mistrzem świata. Także dużo ciekawych streamów przed nami. No a muszę wam powiedzieć, że ten mecz Niemanna, a przede wszystkim ta partia, którą wam pokazałem, no to było coś naprawdę przepięknego, naprawdę giga szachowe emocje.